Jeżeli ofertowanie klienta nie jest mocną stroną Twojej organizacji, SalesWizard pomoże Ci ułatwić ten proces, zwiększając ilość akceptowanych ofert nawet o 30%. SalesWizard jest w 100% polskim systemem CRM, dzięki któremu będziesz mógł skupić się na tym, co jest naprawdę ważne w danym momencie. Nigdy więcej nie stracisz czasu na kontrolowanie handlowców, ponieważ wszystkie wskaźniki dotyczące ofertowania znajdziesz w systemie SalesWizard. Zacznijmy jednak od początku. W SalesWizard możesz tworzyć własne lejki obsługi, przypisując do nich m.in. szanse sprzedaży, umówione usługi lub reklamacje. Sam tworzysz lejek obsługi, określając czas trwania każdego etapu lejka aż do szczęśliwego finału. Tworząc wątki tematyczne z Twoimi kontaktami, możesz przypisywać do nich zadania, tworzyć notatki, wysyłać e-maile i SMS-y. Możesz wreszcie tworzyć oferty i generować umowy. Jak działa ofertowanie w SalesWizard? Bardzo prosto. Utwórz dla swoich produktów lub usług stronę ofertową. Stronę możesz spersonalizować o własne logo, kolorystykę, sekcję pytań i odpowiedzi, materiały wideo czy opinie aktualnych klientów. Jeżeli ofertowanie będą prowadzić Twoi handlowcy lub dział sprzedaży, możesz udostępniać ich dane na stronie www oferty. W systemie SalesWizard dysponujesz również własnym wewnętrznym sklepem. Dodaj tam własne usługi i produkty i zarządzaj stanem magazynowym. Produkty możesz scharakteryzować dzięki personalizowanym atrybutom. Możesz zdecydować również, które z danych chcesz pokazać klientowi na stronie www oferty. Jeżeli chcesz, aby system wygenerował spersonalizowaną umowę dla Twojego klienta, wykorzystaj moduł generowania umów. Dzięki tak zwanym krótkim kodom nigdy więcej nie będziesz tracić czasu na żmudne uzupełnianie umowy i poprawki. Wykorzystaj dane z karty klienta, ankiet i wygenerowanej oferty, aby przygotować kompletną umowę. Jesteś gotowy do ofertowania. Wybierz produkty do sprzedaży, jeżeli chcesz, udziel rabatu. Oznacz czas ważności oferty. Wybierz wzorzec strony www oferty. Dodaj dodatkowe pliki. Chcesz podpisać umowę elektronicznie lub tradycyjnie? Wybierz odpowiedni wzorzec i określ sposób zawarcia umowy. SalesWizard jest zintegrowany z podpisem elektronicznym Autenti, zatem nie musisz więcej drukować i archiwizować wszystkich umów. Oferta gotowa? Wysyłamy! SalesWizard poinformuje Cię, gdy tylko Twój potencjalny klient otworzy ofertę, wyśle Ci wiadomość, zainicjuje podpis elektroniczny lub podpisze umowę. W jednym miejscu znajdziesz wszystkie swoje oferty i umowy. SalesWizard zaoszczędzisz czas i ustandaryzujesz nie tylko proces ofertowania, ale również obsługę zapytań, jakie codziennie wpływają do Twojej organizacji. Zespół wsparcia SalesWizard pomoże Ci we wdrożeniu i dostosowaniu systemu do wymogów Twojej firmy. Stale rozwijamy nasze funkcjonalności, aby sprostać oczekiwaniom naszych klientów, osób zarządzających i handlowców, których wysiłek wprost wpływa na rozwój Twojej firmy.
Jeżeli chcesz bliżej poznać SalesWizard CRM i wszystkie jego funkcje, wypróbuj plan bezpłatny lub umów się na prezentację.